Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Maciek, a to jest oczywiście Ojczyzna. I chciałem wam dzisiaj pokazać, co udało mi się do tej pory zbudować. Zobaczcie, mamy tutaj taki domek, który właściwie jest jeszcze szkieletem domku, bo tam nic nie jest jeszcze skończone, ale już powoli, powoli zaczyna on nabierać jakiegoś kształtu. Zaraz zobaczycie go z boku. To jest ta dolinka, którą znaleźliśmy w poprzednim odcinku. Zobaczcie, to jest dokładnie ta sama dolinka. Tam jest ten taki wielki, wielki półkolisty obiekt, który znajduje się na niebie i drabina oczywiście do niego, a tutaj jest nasza słodka, skromna dolinka. Tam jakieś koniki biegają, tam jest dosyć ładne drzewo, które zaraz wam, no może zaraz wam nie pokażę, ale któregoś razu wam na pewno pokażę, dlatego że tam jest bardzo fajny motyw i można to jakoś wykorzystać. Ale na razie lecimy standardowo oczywiście do domku, który wam zaraz pokażę. Wyrównałem tutaj teren dosyć specyficznie, o czym zaraz się przekonacie, bo nie do końca pozbyłem się tych wszystkich takich dziwnych obiektów nienaturalnych, jak na przykład latająca taka wyspa tutaj i tak dalej. Także ta część rzeczy jeszcze niestety została, ale zobaczcie, mam tutaj takie schodki właśnie, żeby się dostać. Schodki są po dwóch stronach, jest po tej właśnie i po tamtej. No można wejść jeszcze wyżej tutaj na tyły domu. Sam domek właściwie niczym szczególnym się z boku jeszcze nie cechuje, ale myślę, że to uda nam się naprawić w kolejnym odcinku, dlatego że tam już będziemy, myślę, w kolejnym albo w kolejnym widzieli pełen schemat domu. Jak widzicie, tutaj mamy trzy piętra. Jest parter, to piętro jakby środkowe i poddasze. Dach też jeszcze nie jest wykończony, jak widzicie nie ma tu jeszcze nic właściwie skończonego, ale tutaj mamy takie ekspresowe zejście w dół, którego wam nie pokażę, bo sami wiecie, o co chodzi w tym zejściu w dół. No po prostu się skacze w dół, wychodzi tam, nie można sobie spokojnie łazić, także żeby nie schodzić tymi schodami, gdzie schodzenie po schodach jest dosyć niewygodne, zobaczcie zresztą. No, nie wygląda to przede wszystkim zbyt fajnie i nie jest zbyt szybkie. To zrobiłem właśnie takie dodatkowe zejście. Okej. Na razie chata oczywiście totalnie nie jest bezpieczna. Na razie wszystko postawiłem tylko łóżko, żeby sobie ustawić spawn, ale z tego co się orientuję, chyba tego spawnu nawet nie ustawiłem. W sensie, bo to chyba trzeba się przespać, nie? Żeby ten spawn mieć ustawiony. No chyba tak. No dobra, nieważne. W każdym razie łóżko mamy postawione. Miejmy nadzieję, że w tej wyprawie nie zginiemy. Oczywiście standardowo podczas budowania przełączyłem sobie na peaceful, żeby nic mi tutaj nie biegało i nie rozwalało mi niczego, bo nie chcę po prostu marnować czasu na to wszystko. Tutaj mam też wejście na dach zrobione z dirta. Musiałem porobić takie rzeczy, bo ten dach oczywiście nie jest skończony jeszcze i tak dalej, więc muszę jeszcze nad tym pracować. Tutaj mamy takie ozdobniki, powiedzmy pseudo. <laughs> Ja nie jestem może jakimś wielkim architektem, ale coś tam na swoje potrzeby to jestem w stanie sobie zbudować. Tu widzicie, jeszcze jest ta pozostałość po tej wyspie. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj zobaczyłem dwie fajne rzeczy, które chciałbym koniecznie zobaczyć z bliska, bo jeszcze tego nie widziałem z bliska, a myślę, że to był bardzo fajna rzecz, żeby to zobaczyć. Tylko musimy iść po żarcie, bo ja nie wiem, gdzie ja to żarcie mam. Ono chyba było w piecyku, ale podczas niszczenia tego piecyku strzelam, że po prostu z niego wypadło. I teraz go po prostu nie widzę. A nie, jest. Cooked pork chop, dobra. Czyli mamy.
Przede wszystkim jeszcze zanim wyjdziemy, to chciałbym sobie zrobić jedną skrzynkę tutaj wewnątrz, dlatego że brakuje mi miejsca. Jakby w tamtych skrzynkach już, to sobie po prostu zrobię tutaj kolejną i sobie w niej schowam te rzeczy takie, których nie chcę stracić podczas tej wyprawy. I musimy sobie ustawić tutaj koniecznie jakiś punkt. Jak to się robiło? O, nie tak. Jakoś się ustawiało punkt. Tylko nie pamiętam jak. M? Tak, M. Nie. A, nie. Okej, już mam. <laughs> Waypoint name. Nazwijmy go po prostu domek, bo to będzie nasz domek. Zmienimy ten kolor, żeby był jakiś taki, nie wiem, bardziej przystępny. Jakiś, nie wiem, na niebieski albo na fioletowy. O, fioletowy kolor jest świetny. Ustawmy sobie taki ciemny fioletowy, okej. No i świetnie. I mamy teraz tutaj ustawiony waypoint, do którego będziemy mogli dojść w razie, gdybyśmy zginęli i nie zrespili się tutaj, bo ja nie jestem pewien, czy to działa tak, jak myślę, że działa. I zostawmy tutaj wszystkie rzeczy, które nam nie są potrzebne, czyli te wszystkie śmieci, drewno może zabierzemy, ale te wszystkie rzeczy, które nieszczególnie nam się przydadzą podczas tej podróży. O nie, ty się przydasz. Ty się też nie przydasz. No, ty się może przydasz, dobra. Jeszcze zrobię sobie narzędzia. No, żeby mieć tego więcej po prostu. Ej, co jest? Wypadło mi jedno drewno i coś kliknąłem. Jeszcze raz, hop, hop i hop, dobra. Kilof musimy sobie koniecznie zrobić, dlatego że kilof z tego co widzę jest nieco uszkodzony, a nie chcę, żeby był taki uszkodzony. Mieczyk mamy, no wszystko już powinniśmy tutaj mieć, bo zbroję chyba tak, zbroję jeszcze mamy, co prawda jest już troszeczkę zmaltretowana, ale jeszcze jest. Dobra, okej. Więc teraz pokażę wam, co konkretnie chciałem zobaczyć w tym odcinku, bo tam za tą górką znalazłem coś, co mnie strasznie zaciekawiło, mianowicie tam jest taki jakby spaczony teren, który ja chciałbym obczaić, plus druga rzecz, jeżeli starczy nam czasu, tam widzę zaczątek latającej wyspy, którą również chciałbym dzisiaj odwiedzić. A ja właśnie, w związku z tym, że latająca wyspa, to jeszcze weźmiemy sobie z tej skrzynki troszeczkę dirta, żeby móc się tam wywindować. No dobra, okej, i schodzimy w takim razie na dół. Nie zrobiłem jeszcze zejścia z tej strony i nad tym strasznie ubolewam, bo ciężko jest naprawdę tutaj schodzić, bo zobaczcie, to jest skarpa taka, tam pod spodem jest wyrzeźbiona taka jaskinia jakby, w związku z czym ciężko jest mi po prostu złazić stąd. Z tej strony jest chyba jakieś takie w miarę logiczne zejście, bo tutaj jest taki, o, takie coś właśnie. Ale też nie ma jakiegoś normalnego zejścia. No szkoda, kurde, bo naprawdę muszę sobie zrobić z tej strony jakieś zejście. Tu też nie ma, tu też. Może jakoś, o, tutaj po tych pozyskakujemy sobie. Hop, hop, hop. No jakoś ujdzie. Coś troszeczkę się uszkodzimy, co prawda, ale udało nam się zejść. Nie podoba mi się tylko to, że jest noc, ale w związku z tym, że jest noc, to my sobie szybko skoczymy jeszcze jednak do tego, do naszego mieszkanka. No i bez sensu zeskoczyłem tutaj. Musimy sobie szybko tam zejść, żeby się przespać po prostu, zanim zaczną się respić potwory i przy okazji ustawimy sobie ten dziadowski spawn point. O, da się tu wejść od boku jednak. Ustawimy sobie ten dziadowski spawn point, którego nie mamy ustawionego. Także dajcie mi sekundkę, a ja za chwilę wrócę już z ustawionym spawn pointem. Ała.
Okej, dzień wstał, a my lecimy już na tą wyprawę. Okej, czyli z tamtej strony jest zejście, to nawet lepiej, jeżeli z tamtej strony jest zejście, bo będziemy mogli bezpośrednio dostać się do tego spaczonego terenu, którym jest strasznie, strasznie ciekawi. Zaraz zobaczymy, co to w ogóle jest, bo ja oczywiście w związku z tym, że jestem mną, to nie raczyłem sprawdzić, co to jest. Do tej wody lepiej nie wskakiwać, bo to się może źle skończyć. Zwyczaj jest tak, że jest jakaś innego koloru woda. To nie jest dobry pomysł, żeby na nią wchodzić. Okej, to wygląda mi po prostu na jakiś Fibrous Taint. Zobaczymy, czy da się na to wejść. Da się. O, i to wydaje jakiś taki błotnisty... Au! A, czyli jednak ważenie na to daje nam jakiś efekt, ale ten efekt dosłownie tylko chwilę na mnie podziałał. Ja sobie zjem to i zjem sobie to, żeby uzupełnić i spróbujemy na to wejść od drugiej strony. Tutaj, jak widzicie, jest jakby taki Fibrous Taint. Aha, to jest takie błotko tylko na tym. Zobaczcie, na tą... A nie, to jest Tainted Soil z kolei. Czyli na ten Fibrous Taint chyba jeszcze jesteśmy w stanie wchodzić, ale już na to wydaje mi się, że nie jesteśmy. Zaraz zresztą sprawdzimy. Nie, wychodzi na to, że jesteśmy w stanie po tym chodzić. Może czegoś dotknąłem, czegoś takiego, czego zdecydowanie nie powinienem dotykać. Na razie potem mogę normalnie łazić. No dobra. O, tego chyba nie mogę dotknąć. Crusted Taint, bo ja tego dotknąłem. O Boże, tam coś spadło. To tego Crusted Taint postaramy się... Au. Au. Aha! Tainted Grass. Ja musiałem na to nadepnąć. Dobra, no okej. W takim razie postaramy się tego unikać. Tu mamy tą dziwną wodę, której nie będziemy <gasps> Patrzcie! Oh shit! Oh shit! Czy ten kurak jest jakiś zmutowany? Boże, zmutowane kuraki. <laughs> Tego jeszcze nie było. A to się da zebrać? Ciekawe. No dobra. Jak widzicie, to jest tego... To jest przerażające. Taint Swarm. O shit! To podchodzi do mnie, to podchodzi do mnie! Oddal się, głupi stworze. Oddal się! Co to w ogóle jest? Co to jest? Jakaś chmura kulek, które chcą mnie zamordować. Przestańcie chcieć mnie zamordować, głupie kulki. Okej, ciekawe, z czego one się rodzą. W ogóle to jest Taint Spore Swarmer. Z tego się wyradzają. Jak to mogę zniszczyć? A, to mogę zabić. Dobra, musimy szybko to zabić. Wszystko jasne. Zobaczcie, mamy tutaj po prostu osobny item, który generuje kolejne moby. Jezus, ile się tego narespiło tutaj. Patrzcie w ogóle, masakra. Tainted Goo as infected flux taint. Okej, już chyba jest okej. Zbierzmy jeszcze ten taki, o. Idźmy stąd. Ciągle jestem zarażony tym flux taintem, pewnie dlatego, że łażę po tej... No dobra, udało mi się jakoś to przeżyć, nawet zdobyliśmy coś, co nazywa się Tainted Goo, co może mi się w przyszłości jakoś przydać. Ciekawy, bardzo, bardzo ciekawy motyw. Ja naprawdę uwielbiam... Zobaczcie, to wszystko się w ogóle zamienia. Patrzcie, nawet drzewo się zamieniło w to. Czyli ta korupcja być może się posuwa dalej. Ja naprawdę nie chciałbym, żeby ona dotarła do mojego tego.
Do mojego domku, więc będziemy musieli jakoś się tym zająć. No dobra, to mi strasznie przypomina te Corrupted Landy z Terrarii, nawet ma bardzo podobny kolor. Ale my na razie zajmiemy się kolejną rzeczą, którą zaplanowałem na ten odcinek, mianowicie tą latającą wyspą. Ja bardzo ciekawy jestem, co na tej latającej wyspie można znaleźć, dlatego że ja akurat z tymi modami, z latającymi wyspami i tak dalej, to zbyt bardzo nie jestem zapoznany, więc naprawdę bardzo chętnie bym to zobaczył. Spruce wood, zobaczcie, bardzo fajne są te krzaczki w ogóle, muszę sobie je pozdobywać, bo te krzaczki rodzą właśnie te różne, o zobaczcie, te różne, jak się mówi, blueberry, te jagody. O, zobaczcie, ja sobie teraz zjem. Zwłaszcza, że to jest takie dosyć fajne do jedzenia, bo uzupełnia dosyć mało HP, a czy dosyć mało tego najedzenia, a co za tym idzie, o, to można wejść od strony góry. Tainted goo infected you with taint. Aha! Bo to mnie infekuje. Tainted goo, to dlatego. Ale ciekawe, do czego to służy. No dobra, na razie to zostawimy w takim razie, bo to mnie infekuje z tym czymś tam. Chociaż może to, nie, na pewno nam się nie uda tego donieść do tego. To będziemy musieli po prostu zaatakować jeszcze raz taki swarm, czy znaleźć takie coś. No, tylko po to, żeby zdobyć ten Tainted Goo i ustawić go po prostu w jakiejś skrzyni, bo coś czuję, że to po prostu nas zatruwa za każdym razem, jak trzymamy to w łapie. Bardzo fajny motyw swoją drogą, więc będę musiał jakoś z tego w przyszłości skorzystać. A tymczasem wchodzimy sobie na górkę. Wchodzimy sobie na górkę, bo na tej górce, jak sądzę, będziemy w stanie łatwiej dostać się z tej górki, będziemy w stanie łatwiej dostać się prosto, prosto tam, gdzie chcemy się dostać, czyli na latającą wyspę. Hop, hop, hop. Co prawda, o Jezus, co prawda strasznie długo zajmuje wchodzenie tutaj. Może my się po prostu wywindujemy, co się będę pierdzielił. Bo tutaj już jest pionowa ściana, to po tej pionowej ścianie już może być dosyć ciężko dostać się tutaj. No cóż, dobrze, że wziąłem więcej dirta. Mamy z 4 staki, więc będziemy mogli spokojnie się tam dostać i jeszcze spróbować się przewindować na wyspę. Więc miejmy nadzieję, że nie będzie z tym większego problemu. O Boże. Ale naprawdę, strasznie mnie zaintrygowała ta sprawa z tą korupcją. Zobaczcie. O! To będzie fajny punkt widokowy. Będziemy musieli jakoś to wkrótce zagospodarować. Bo to jako punkt widokowy jest dosyć, dosyć fajne. Hop, hop, zobaczcie, widzimy tu całą krainę dookoła. I widać tam nawet wyspę. Mam nadzieję, że nie zabije mnie wejście na nią. Tam widać ten Corrupted Land. Faktycznie, to mam wrażenie, że ono się faktycznie posuwa do przodu. Naprawdę nie chciałbym, żeby ta korupcja dotknęła mojego domu. Chyba że to może jakoś pomóc, można to jakoś ujarzmić. To też jest bardzo możliwe, bo te mody są strasznie rozbudowane. Nie sprawdziłem, co prawda, z jakiego modu jest ta korupcja. O, zobaczcie, tutaj możemy się dostać na ten... Wow! Czy to są w ogóle jakieś emeraldy? Ale to jest w ogóle ładne, zobaczcie, na czymś takim mieć posterunek, żeby sobie to wszystko oglądać. Tylko trzeba było ogarnąć jakieś portale. Tutaj jest 234 mody, z tego co pamiętam. Więc strzelam, że na pewno jest jakiś mod odpowiadający za portale. Głównie dlatego, że no tu jest tak mnóstwo modów, że to się po prostu w głowie nie mieści. Ja naprawdę nie widziałem jeszcze takiej paczki, gdzie było 200 modów zainstalowanych. Ta paczka, wyobraźcie sobie, włącza mi się przez, no Boże, bardzo długo. I efektem tego wszystkiego jest chyba też troszeczkę klatkowanie, ale nie ma aż takiej tragedii. Zobaczcie, będziemy mogli zeskoczyć tam na dół. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, <laughs> bo prawdopodobnie zginiemy od tego, ale tutaj na szczęście jest ten system grobów, który pozwoli nam jakoś sobie z tym poradzić. Boże, strasznie mnie teraz zaczęło klatkować na tej górze. Okej. No to co, robimy YOLO i zeskakujemy na drzewo. YOLO. Slimy Leaves. Tinker's Construct. Zobaczcie, tam są w ogóle slimy. Wow, ale fajna rzecz. Zejdźmy sobie tutaj w takim razie. Hop. Au. Slimy Grass. Ciekawe, bardzo ciekawe. A to co to jest? Congealed Blue Slime. Oh shit, oh shit, oh shit. Czy ja się w to zatapiam? Czy mi się wydaje? Cześć, slajmie. Cześć. Chciałbym cię zabić, głównie dlatego, że chcę zobaczyć, co z ciebie może wydropić ciekawego. Chodź, zejdźmy sobie tutaj. Patrzcie, to tak samo flapie. Wow! Widzieliście to? Mogę się od tego tak odbić jakoś porządnie. Wow! Ale super! To są takie slime bloki, jak wychodzą w tym nowym Minecrafcie. Ale kozackie. Slime Dirt to w ogóle jest cała taka wyspa poświęcona tym slime'om jakby. To widziałem też tego dużego slime'a. No, wyskocz, wyskocz. Jak się wyskakuje? Muszę chyba się zatopić O! Ha! Aha, bo na to trzeba wskoczyć, żeby się odbić. Tak samo jak na tych. Zobaczcie. Ja sobie zeskoczę na to i się odbijam. <laughs> Ale fajne. Naprawdę fajna rzecz. Ale to widziałem te slimy, tylko że one chyba pospadały tam na dół. No, tak mi się wydaje. Swoją drogą bardzo ładne miejsce. Tam jest nasz domek, daleko, 200 metrów stąd. Okej. Tu widzę, że jest rubberwood, który sobie tutaj wyrósł i chyba niezbyt celowo. Congealed Green Slime, Slimy Leaves. Spróbujmy to w takim razie zdobyć. Bo mnie bardzo ciekawi ten blok. Zbierzemy sobie to wszystko. Mod się nazywa Tinker's Construct, z tego co widzę. A to mnie bardzo zachęca, dlatego że Tinker to taka postać <laughs> w docie, którą zresztą całkiem lubię. Mimo że nigdy nią nie grałem, ale zawsze jak widzę mecze z Tinkerem, to zawsze jest ciekawie. Puszczam oczko tutaj do tych, którzy wiedzą, kto to jest Tinker. Hop, hop. O, patrzcie, pojawiły się. One się respią w tym, zobaczcie. Cześć, duży slajmie. Muszę cię pokonać, bo ty jesteś troszeczkę agresywny. Au! Chyba on mnie uderzył po prostu. A nie, to jest mały slime jeszcze, którego muszę zabić. I zaraz zobaczymy, czy coś z nich w ogóle wypadło ciekawego. Czekajcie, czy coś z tych slime'ów... Gelatinous slime. But if you have nothing else to eat. Czyli można to jeść, co ciekawe. No dobra, zbierzmy w takim razie... O, przyszedł kolega. Zbierzmy w takim razie troszeczkę jeszcze tego zielonego slime'owego materiału. O, z tego wypadają kropy. Slimy sapling. Świetnie, to w takim razie zbierzemy ten slimy sapling jeszcze. Pójdziemy sobie może obok, jeszcze do tego ostatniego drzewa, które tutaj jest, bo można je zasadzić, to dobrze.
A, tylko muszę tu wyskoczyć, a to chyba jest dosyć wymagające. Wejdziemy sobie tutaj, zatopimy się cały i wyskoczymy. Okej. I skopiemy sobie to jeszcze. Nie wiem, do czego to służy, pewnie będę musiał się niedługo przekonać po prostu. Zwyczajnie to zbierając. Poczekamy, aż to wszystko w takim razie nam, że tak powiem, się rozpadnie. Pozbieramy te sadzonki, po czym wykorzystamy je w jakimś niecnym celu. Ale zbierzemy sobie jeszcze to. Tylko to się chyba zbiera kilofem. Dokładnie. Zbierzemy sobie jeszcze ten typ. Ten Congealed Blue Slime. O, tak, dobra. Zbierzemy sobie tylko parę sztuk. Właściwie nie jest mi aż tak dużo tego potrzebne. Ciekawe, co to jest. Czy mogę tego... Aha, to się robi z tych takich właśnie gelatinous slime, a to? A, z zielonych. Okej. No to to jest całkiem ciekawa rzecz. Czy coś już wypadło? Jakieś sadzonki z tego? Robi się już noc, a nie chciałbym na noc tutaj zostawać. W takim razie zbijemy to. O, to też jest jakiś blue slime dirt. Bardzo ciekawa sprawa, bardzo ciekawa sprawa. I tu się ciągle respią zobaczcie, te slimy. Ciągle się respią te slimy. Mam już w ogóle 23 level, głównie dlatego, że mnóstwo kopię. No dobra, okej. W takim razie co? Zmykamy stąd. I kończymy. No to co, robimy YOLO i zeskakujemy chyba tutaj, nie? Mam nadzieję, że się uda, Boże, to będzie to strasznie smutne, jak mi się to <laughs> nie uda. A to jest całkiem możliwe, znając mój standard. Dobra, lecimy! O nie, o nie, a nie, to jest tak głęboko, że patrzcie, luzikiem. Co prawda wpadliśmy strasznie głęboko. Teraz musimy stąd wypłynąć. Tam są w ogóle jakieś glony. Boże, jakie to wszystko jest rozbudowane. Za to kocham modyfikacje, naprawdę, za to kocham modyfikacje. Że to wszystko jest tak mega fajnie rozbudowane. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ten dźwięk sygnalizował, że muszę uciekać po prostu stąd czym prędzej. Zmierzamy w stronę swojego domu. Przy okazji przejdziemy obok tej korupcji. Ciekawe, czy do tej skoruptowanej... O, shit, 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 shit. To jest jakiś Furious zombie, patrzcie, jaki on jest ogromny. Chora bestio! O nie, muszę się od tego oddalić, bo to tak mnie nawala, że to się w głowie nie mieści. Zobaczcie. On zadaje mi damage za każdym razem, jak do mnie podejdzie, bo jest taki wielki. Musimy od niego uciec po prostu. Zrespił się w ogóle przed nami właściwie. Strasznie dziwne. Przy okazji zjemy coś. Szkoda mi marnować trochę te pork chopy na zregenerowanie sobie dwóch serduszek. Ale niestety czasem trzeba. Co to jest? Tentacle. What the fuck? Ale dziwne... Okej, musimy stąd uciekać. <laughs> Czym prędzej. Musimy stąd czym prędzej uciekać i zająć się tą korupcją, bo ona zacznie przejmować cały ten teren, po czym nas po prostu pochłonie. No mam wrażenie, że to tak działa właśnie, więc trzeba jakoś szybko znaleźć to lekarstwo i uleczyć ten teren. Chociaż przyznam, że taka macka to by mi się strasznie przydała. Zrobimy jakieś zoo może, <laughs> w którym bym składował te dziwne stwory. Dobra, tu jeszcze jest kolega, nawet dwóch, których musimy zabić, żeby przejść tam, bo od tamtej strony obawiam się, że nie ma wejścia.
Dobra. Tam jest jeszcze tak zwany strzelacz. Ale mam nadzieję, że uda nam się go jakoś ominąć. Nie, nie, ominąć na pewno się nie uda. On może po prostu nie będzie stanowił jakiegoś wielkiego zagrożenia. Hop, hop, hop. A nie wiem, gdzie on jest. Dobra, okej. Dochodzimy już do domku. Idzie jeszcze do nas pan pajączek, którego się pozbędziemy. Okej, good. I włazimy do domu. Jeszcze creeper pod domem. Oj, to wcale nie jest dobry znak. Idź sobie, nie wybuchaj. Okej, udało się. Jeszcze ten. Właśnie coś czułem, że ten od tyłu mnie podchodzi. No dobra, okej. W takim razie wchodzimy do domu. Ja już wam powoli dziękuję za oglądanie. Zobaczymy się, myślę, w przyszłym odcinku. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa!